Hej! Dziś pokażę Wam, jak zrobić dalgona coffee, czyli kawę po koreańsku. Moim zdaniem jest to bardziej taki deser niż kawa, ponieważ jest bardzo słodka. Więc ostrzegam, jeśli ktoś lubi gorzką kawę, ta może mu do gustu nie przypaść. Ale spróbujcie. Przygotujcie ją w domu i sami się przekonajcie, bo musicie przyznać, że wygląda obłędnie. Aby przygotować kawę dla dwóch osób, potrzebuję dwie łyżki cukru, dwie łyżki ciepłej wody i dwie łyżki kawy rozpuszczalnej i około półtorej szklanki mleka. Do wysokich szklanek nalewam mleko. Mleko wcześniej podgrzałam. Wszystkie składniki oprócz mleka łączę, czyli dwie łyżki cukru, dwie łyżki kawy rozpuszczalnej i dwie łyżki wody. I dokładnie mieszam. Po wymieszaniu należy to zmiksować. Możemy oczywiście to zrobić mikserem ręcznym.
Miksujemy dosyć długo, aż masa będzie jasna.
Pianka ubita. I na mleko przekładam piankę. Pianka nie utonie, nie obawiajcie się. I tak samo przygotowuję drugą. Przed wypiciem można wymieszać.